Maszyna wystawiona. Zobaczymy, jak to odpoli. No ma ogarek teraz jakieś swoje bolączki, ale wiecie, jak, jak mógłbym go nie wziąć na przejażdżkę? Przecież jemu jest smutno. No, ogarek choruje na coś, jakiś katar, jakiś kaszel. Nawet już przez chwilę mówię nie, nie, nie. Ja mówię, da, odpuszczę mu, bo jak jest chory, to L cztery. Ale mówię nie! Na wolnych, ale na gazie, jak rakieta. Wymieniłem tą linkę, mówię, o jaka świetna. Już ten zipcik tutaj się wyrobił. W ogóle jakaś ta linka za długa, tego, to, ta regulacja jest za krótka, nie mogę jej dociągnąć. Dej ta spokój. Najpierw rzucimy okiem nad jeziorko. Tak jak widać, ogar mimo jakichś tam chorób, kataru, przeziębienia, jak to bywa z dwusuwem, jakoś mega mu to nie przeszkadza, odpala, eee, odpola, odpola i wiesz, i jedzie. Co prawda mam takie wrażenie, że ta moc jest trochę mniejsza. E, na wolnych obrotach w ogóle raz ma wysokie obroty, raz niskie, raz gaśnie, ale patrzcie, jak na torze. Zaraz wyjebie, kurwa. Nie ma co płakać, ogarek zrobimy. Planuję tutaj parę jeszcze takich jakichś modyfikacji. Teraz sobie mi zgas czuję. E, także słuchajcie, cieszcie się życiem, może zgaszę go. Zga patrzcie, zgasimy, sam się, zgaś się. Posłuszny ogar. Także słuchajcie, enjoy your life every day, every night yy, i w ogóle. Yy, nieustannie taki przekaz, słuchajcie, naprawdę cieszcie się tym życiem. Codziennie napierdalajcie, korzystajcie, nie rezygnujcie ze swoich planów, róbcie to, bo tak naprawdę to, że wy macie jakieś plany, to nie znaczy, że wiemy i to, że obserwujesz świat, to nie znaczy, że wiesz, co będzie. Chuja, nie wiesz, co będzie, dlatego dzisiaj napierdzielaj, dzisiaj się realizuj, dzisiaj rób swoje, dzisiaj żyj, dzisiaj miej radość, bo tak naprawdę nie wiemy, co będzie jutro, a z tego, co było, możemy wyciągnąć tylko jakieś wnioski i po prostu enjoy dziś, uśmiech.